Cześć, z tej strony Hubert i nie przedłużając, przejdźmy do tematu. Dzisiaj coś, o co od dawna pytaliście. Co z nowym menu? Zatem dzisiaj odpowiemy na to pytanie. Zacząłem od edycji modelu biura, sprzątając tutaj kilka stołów i robiąc trochę miejsca. Po co? W planach miałem zrobienie menu w stylu projekcji filmowej, więc przystosowałem pomieszczenie, by miało miejsce na ekran i rzutnik. To właśnie ten zajął mi dużą część czasu, gdyż robiłem go samemu, a nie jestem najlepszy w modelowaniu. Pozwólcie, że na chwilę zostawię was z timelapsem moich wypocin. Voila, jak się podoba? Jeszcze brakuje mi tu tylko ekranu. Dobrym pomysłem byłoby zaanimowanie tych szpul, aby się obracały, więc zróbmy to. Fajnie jeszcze będzie wyglądało, gdy zastosujemy tutaj efekt światła wolumetrycznego. Rozumiem, że ten termin może być ci obcy, ale zaraz zrozumiesz, o co chodzi. Tak znacznie realistyczniej. Jeszcze tylko trochę poprawimy teksturki. Pobawimy się także w postprocessing. Zatem gdy scenę uważamy za gotową, dodajmy do niej jeszcze napisy. Postanowiłem pozostać przy arialowo podobnej czcionce, gdyż pasuje do starego klimatu tego rzutnika. Ok, dodajemy jeszcze tylko dźwięk projektora. Postanowiłem także przerobić lekko skrypt ze starej wersji tego menu, tak aby napisy wyświetlające się na projektorze ulegały czasami efektowi zakłóceń. Burnert jakiś czas temu przygotował dla mnie ambient do menu. Nareszcie mam go gdzie użyć. Skoro frontend mamy już za sobą, to pora przejść do skryptowania. Tak, aby menu było interaktywne. A oto efekt finalny. Niestety ustawienia grafiki nie są wyświetlane na ekranie projektora, a wyskakują w formie osobnego okienka. Ekran projektora jest za mały, by pomieścić tak dużo interaktywnych przycisków. No ale nie wygląda to najgorzej. To już tyle na dziś. Piszcie, co byście poprawili i jak zwykle liczę na wasz odzew w komentarzach. Do zobaczenia i na razie. Cześć!